Witajcie! Dzisiaj opowiem Wam o kolorowych rysikach do ołówków automatycznych. Te kolorowe rysiki są ostatnio bardzo modne i popularne wśród polskich sklepów papierniczych. Więc nie miałam wyjścia i musiałam sobie też kupić taki rysik i odpowiedni ołówek. Więc te rysiki są japońskiej firmy Mitsubishi Uni. Tutaj prezentuję zestaw siedmiu różnych kolorów, w których możecie je kupić. Mają długość sześć centymetrów i średnicę pół milimetra. I pasują do ołówków automatycznych, między innymi też japońskiej firmy Marks Japan albo Marks Japan, tworząc tym samym ładne, kolorowe komplety.
Ale naprawdę.
Niebieski rysik, niebieski ołówek, czerwony rysik, zielony ołówek. Ale czy one fajnie piszą? Jak dla mnie nie mają podskoku do normalnych ołówków. Nie pisze się nimi tak komfortowo, mamy wrażenie, jakbyśmy pisali kredką, więc dla urozmaicenia swoich notatek jest to ciekawy wybór, ale do codziennego pisania raczej nie polecam. Ale zachęcam Was, żebyście sami spróbowali, czy Wam może będzie odpowiadało taka nowość na rynku papierniczym. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.